Dzień dobry, chciałem Państwu zaprezentować Opla Astrę z 2018 roku, 1.8 turbo benzynka, 150 koni z automatyczną skrzynią biegów z polskiej sieci dealerskiej z przebiegiem zaledwie 45 tysięcy kilometrów, z pełną gwarancją tego przebiegu w bardzo bogatej wersji wyposażeniowej. Między innymi Keyless Go, Klimatronik dwustrefowy, Parktronic, przód, tył, światła LEDowe do jazdy dziennej, automatyczna skrzynia biegów, pakiet chrom, aluminiowe felgi. Także tak wygląda z zewnątrz. Samochodzik w tej chwili jest odpalony. No to praktycznie jak nowe, adekwatnie do przebiegu 45 tysięcy kilometrów. Także jeżeli chodzi o stan techniczny, bez żadnych zastrzeżeń. Tak wygląda z zewnątrz. Teraz pokażę w środku. W środku mamy skórzaną kierownicę, kierownica wielofunkcyjna, tempomat, 4 szyby elektryczne, sensor deszczu, sensor zmierzchu, tak jak mówiłem, automatyczna skrzynia biegów, klimatyzacja Klimatronik, podgrzewane fotele przód, podgrzewana kolumna kierownicza, duże radio dotykowe. Także tak to wygląda. Podłokietnik, teraz pokażę z tyłu. Bardzo ładny, czysty, zadbany samochód, nie ma tu żadnych zadarć, niczego. Naprawdę bardzo, bardzo ładny. Wiadomo, tam <clears throat> do umycia tutaj mamy jakieś takie delikatne obicia od otwierania drzwi. Natomiast nie ma tu żadnych rys, przetarć, opony w bardzo dobrym stanie. Klocki hamulcowe i tarcze z tyłu zupełnie nowe, z przodu jeszcze do jazdy. Parktronik przód, tył, także tak to wygląda. Czyli podsumowując, Opel Astra 2018 rok, Salon Polska, jeden właściciel od nowości, przebieg zaledwie 45 tysięcy kilometrów z automatyczną skrzynią biegów, 1.4 benzynka, 150 koni.